Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Warcraft trzy. Zaczynamy dzisiaj kampanię ludzi, tak jest, Plaga Lordaeronu. Zobaczmy, co w związku z tym tutaj się będzie działo. O, znowu czarny ekran, znowu nie wiem, co się dzieje. Ten prorok w ogóle to jest chyba ten Medivh, tak? Którego książkę odzyskiwaliśmy w dwójce, jeżeli dobrze pamiętam.
Doszły nas wieści o przegrupowaniu się orków.
Ostatnie ataki na obozy dla internowanych są chyba na to wystarczającym dowodem.
To prawda, horda rzeczywiście ruszyła.
Absurd! Mój lud nie będzie się bezczynnie przyglądał, jak horda gromadzi się u naszych bram.
Orkowie nie są naszym głównym zmartwieniem. Ile razy mam to powtarzać? Królu Terenasie, weź sobie do serca moje ostrzeżenia. Zaraza rozprzestrzeniająca się w krainach północy może okazać się szalenie groźna.
Zaraza? Wam magom pomieszało się już w głowach.
Na północy krain ludzi, w WoWie.
Nie odrzucajmy z góry tej teorii. Jeśli ta, jak mówicie, zaraza stanowi zagrożenie, co wypada nam czynić?
To proste. Mówiłem już, że Kirin Tor są gotowi do objęcia wiosek ścisłą kwarantanną.
Nie zgodzę się na żadną kwarantannę, póki nie zobaczę dowodów, ambasadorze. Lud Lordaeron dość się wycierpiał i bez bycia więźniem we własnym domu.
Na północy krain ludzi są nieumarli. Tam była zaraza, więc no.
Ależ oni i tak są więźniami, dobry panie.
Co to ma znaczyć? Ktoś ty?
Ludzkości grozi niebezpieczeństwo. Fala ciemności nadciąga, a świat stanął na skraju wojennej otchłani.
Dość tego! Straż! Zabrać tego szaleńca!
Wysłuchaj mnie. Twój lud może się uratować tylko ruszając na zachód, do zapomnianej krainy Kalimdor.
Ruszyć na zachód? Brednie!
Powoli, ambasadorze. Nie wiem, kim jesteś, ani w co wierzysz. Ale nie potrzeba nam teraz szalonych proroków. Nasze ziemie znalazły się w niebezpieczeństwie, ale to my zdecydujemy, jak najlepiej chronić nasz lud. A teraz idź!
Precz!
Raz już zawiodłem ludzkość, ale to się więcej nie powtórzy. Jeśli ty nie jesteś w stanie unieść brzemienia, znajdę kogoś, kto to zrobi za ciebie. Ostrzeżenie zostało przekazane. Ich los jest teraz w ich rękach.
Strasznie szerokie są te postacie, mam takie wrażenie. Rozdział pierwszy. Obrona. Yy, Strahnbradu. Niedawne powstanie orków w południowym Lordaeronie zmusiło przymierze do podjęcia zdecydowanych kroków. Król Terenas wysłał dwóch największych paladynów królestwa, swego syna księcia Arthasa i legendarnego Uthera Lightbringera, aby raz na zawsze zniszczyli zagrożenie ze strony orków. Pewnie.
Witaj, książę Arthasie. Ja i moi ludzie jesteśmy zaszczyceni twoją wizytą.
Daruj sobie ceremoniał, Utherze. Nie jestem jeszcze królem. Dobrze cię widzieć.
Wzajemnie, mój chłopcze. Cieszę się, że król Terenas przysłał mi właśnie ciebie.
Ojciec wciąż się łudzi, że nabędę przy tobie doświadczenia i nabiorę cierpliwości.
Ojcowskie prawo marzyć.
Sytuacja wygląda tak. Nasz zwiad potwierdził, że po drugiej stronie tej grani znajduje się obóz orków.
Tak przypuszczałem.
To nie wszystko. Szykują atak na pobliską wioskę Strahnbrad. Z tego co wiemy, mieszkańcy są całkiem bezbronni.
Trzeba natychmiast uderzyć na obóz orków. Zdołasz sam pokierować obroną Strahnbradu?
Oczywiście, Utherze. O mnie się nie martw.
Świetnie. Gdy ocalisz wioskę, spotkamy się w obozie orków. Uważaj na siebie, Arthasie.
I zabrał wszystkich ludzi i poszedł. Co za chłop. Ah, srebrna ręka, okej.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Absolutnie żadnego, nie przejmuj się.
Jak najbardziej.
Uuu, co my tu mamy? Co to jest? Święty Blask. Święty Blask, który może uleczyć sojuszniczą jednostkę, przywracając jej dwieście punktów życia lub zadać połowę obrażeń wrogiej jednostce nieumarłym.
Oczywiście.
Okej. Okej.
Nic cię już nie uratuje. Mądry plan.
Niszczymy to. Mądry plan.
Oczywiście. Na honor.
Dobra. Wszystko fajnie, ale weź się przymknij trochę, co? Odgłosy poruszania, no. Weź to jakby.
Oczywiście.
Halo? Kazałem ci się zamknąć.
Reakcja jednostek. Tak. Okej. A, ja wszystko rozumiem, ale jakbym miał tego słuchać przez całą grę, to chyba bym pierdolca tu dostał, więc podziękuję. Co my tu mamy? Halo, halo. Halo, halo. No jest jakaś farma.
Witaj, nieznajomy.
To nieznajomy czy przyjacielu? Poza tym to jest wasz książę przyszły, więc... O! Ona jest zarażona.
Witaj.
Ona jest zarażona. Niszczymy tutaj.
Dobrze cię widzieć.
No dobrze cię widzieć, tak, tak. Pewnie, że dobrze mnie widzieć. A co ty myślałeś? Brak kosztów, zero surowców. Pięknie. O! Mamy tu jakiegoś questika pierwszego.
Będziemy walczyć za Lordaeron! Chwyćcie za swe miecze!
O! Jednak nie questik, tylko jednostki dodatkowe. No i bardzo dobrze. Bardzo dobrze. A ty co byś chciała?
Proszę, jesteście moją jedyną nadzieją. Banda gnoli porwała mojego małego Timiego. Zabrali go do swojej kryjówki w lesie. Proszę, znajdźcie go i przyprowadźcie do domu.
Pewnie, że tak. Zabij gnole, które porwały chłopca. Już idziemy na odsiecz. Timmy! O.
Ratunku, pomóżcie mi, proszę. Jestem uwięziony w klatce.
To brzmi, jakby to mówił dorosły chłop, który próbuje mówić jak dziecko, <laughs> ale, ale nieważne, nieważne. W ogóle ta ikonka Arthasa jest cudowna. Szkoda tylko, że...
Proszę, wyciągnijcie mnie z tej klatki. Chcę wrócić do domu.
Dobrze, dobrze. Szkoda tylko, że ten portret jakby animowany nie jest tak ładny.
Och, jak mogę ci podziękować? Przyjmij to w podzięce.
Co mi dasz? Nowy przedmiot. Pierścień ochrony plus jeden, tak, tak, pięknie. Zniszczcie te chaty. Ile ty w ogóle masz obrażeń? dwadzieścia cztery, dwadzieścia, trzydzieści cztery, okej. A wy? No, czy jesteś tak ze dwa razy lepszy od nich, no. Spoko. No, jesteś dużo lepszy od nich, bo możesz się leczyć. Cały czas. No, a tak jeżeli chodzi o obrażenia, no. Wylecz kumpla swojego. Dopóki jeszcze nie potrzebujemy jakoś bardzo oszczędzać many, to, to puśćmy to sobie, żeby już się regenerowała. Tutaj już nic nie widać. Okej, zobaczmy tu. No i generalnie to już mamy tylko w tę stronę przejście. No te pierwsze kilka misji będzie dosyć szybkich. Jak zaczniemy już musieć rozbudowywać swoją bazę faktycznie, no to wtedy będzie problem.
Tak mnie ciekawi, czy ona faktycznie jest zarażona, czy po prostu taki model ma. Ale wiem, że później modele chyba zarażonych właśnie będą takie fioletowawe. Ale nie jestem pewny. Nie jestem pewny. Mamy tutaj miasto, do którego dążymy. Halo, witam.
Uratuj nas!
No to pułapka, no właśnie.
Weźcie wszystko, chłopcy! Wszystko, co ma jakąś wartość!
Tak myślałem, że to pułapka. To nie wyglądało normalnie. Dobra, skupcie się na jednym, co? Bo inaczej to będzie problem. Nie chcemy tracić za dużo życia. Uuu, zwój leczenia. No teoretycznie mógłbym użyć jeden. Ale poczekamy, może jeszcze więcej zostanie rannych. Mamy tutaj zwój ochrony, miksturę leczenia, zwój leczenia, dobrze. Pewnie, pewnie. Ach, tu nie ma przejścia. Dobra, to cofamy się na drogę. Widzę, że te jednostki są chyba wystarczająco mądre, żeby nie robić jakichś takich gałgaństw typu blokowanie się na przykład na płocie.
Pomocy! Bandyci kradną nasz dobytek! Zabierzemy im złoto, tak samo jak innym.
Co za gnój?
Ci bandyci zabrali moją księgę rachunkową. Bez niej stracę moją farmę. Proszę, odzyskajcie ją z ich obozowiska. To dla nas bardzo ważne.
Pewnie, już idziemy ci pomóc, kumplu. Dla mnie nie ma czegoś takiego jak sidequest. Sidequesty zawsze robi się przed normalnymi questami, żeby nic przypadkiem nie ominąć. Tak, tak. Dobra, wylecz go. Na razie dopóki możemy, to używajmy sobie many, a dopiero później przedmiotów. Przedmioty mogą się przydać później jeszcze. Halo, halo? No, jest ich tu czterech.
Wyrżnąć wszystkich!
Mhm, tu jeden dosyć mocno dostaje. Dawaj teraz w niego. Leczymy. Pięknie. Mikstura many. No może akurat teraz nie przyda się jakoś najbardziej, ale dobrze ją mieć. Pięknie. Dobra, zniszczmy te budynki. Jestem ciekaw, czy może z nich coś faktycznie wypaść. Bo jak na razie chyba nic z nich nie wypadło. Ale zajmuje to parę sekund dosłownie, więc czemu mielibyśmy nie spróbować, prawda? Podnieść tę księgę. Księgę rachunkową Gerarda. Ta księga pełna jest nudnych zestawień i sprawozdań. Naucz się aury oddania. Zwiększa bazowy pancerz o jeden, dwa, trzy. Paladyn zostaje otoczony nieprzeniknioną tarczą, która przez pewien czas chroni go przed wszelkimi obrażeniami i zaklęciami.
Mhm. No ja bym jednak poszedł tutaj w takie buffy typowo dla naszej postaci, a dopiero później coś bardziej pokombinował. Bo wydaje mi się, że to będzie ważniejsze. Oczywiście w międzyczasie możemy ludzi poleczyć, czemu nie? No, dawaj tu Arthas. Jest tu wieśniak z żoną. Szkoda, że nie można przeczytać, co jest na tym słupie na przykład.
Dziękuję za pomoc. Proszę, weź to.
Weź to. Uuu, kiedy zostanie użyta trwale, zwiększa siłę bohatera o jeden. Pewnie, że użyjemy od razu. Herszt bandytów, zadanie wykonane. O nie! To orkowie!
A niech to, ruszyli do ataku.
Klan Czarnej Skały.
Do broni, bracia!
No, jak się skupimy na nim, to on tutaj nic nie zdziała. Rozumiem, że klan Czarnej Skały jest czarny na mapie, czy nie? To czarni to są tutaj ci ludzie. Czarni to są tutaj ci ludzie. Ty, zabił nam jednego. A to gnój. Nie zobaczyłem i nie zdążyłem go wyleczyć. No trudno. Uuu, siema. Mamy tu cmentarz, na którym nic się nie dzieje. Okej. Ale teoretycznie jest tutaj coś, tylko że nic, co moglibyśmy oznaczyć. Zapraszam do środka. O nie, to kuń! Bijemy go. Co to jest? Wódz łowców niewolników, o proszę. Zaraz go tam pogonimy. Nie, oni są czerwoni na mapie. No w sumie tak, jak są czerwoni tutaj, to są czerwoni na mapie. Tak jak my jesteśmy niebiescy z tyłu, oni są czerwoni z tyłu. Tak, tak, dobra, wszystko jasne, wszystko jasne. Mamy iść tam, więc najpierw zobaczymy sobie, co jest jeszcze dookoła. Zobaczymy sobie, co jest dookoła. Niszczymy te, te skrzynki, oczywiście. W nadziei, że coś tam będzie, chociaż na razie nie mieliśmy jakoś dużo szczęścia, jeżeli o to chodzi. On chyba tam pobiegł, więc zobaczmy, co jest w tę stronę. Kolejni orkowie. Halo, proszę nie rozwalać domów. Ciekawe, czy my moglibyśmy rozwalić domy na przykład. Teoretycznie możemy je oznaczać. Dobra, dawaj ten zwój leczenia. Spoko, tego możesz podleczyć. Już jednego straciliśmy, nie stracę więcej ludzi. Absolutnie. Absolutnie. Mikstura many. Nie, że miała być teraz jakoś bardzo potrzebna, ale mamy ją. Bob's Guns. No, proszę, ktoś tu sprzedawał pistolety, tak? Ktoś tu sprzedawał pistolety. Ciekawe, czy legalnie, no. Ciekawostka.
Co my tu mamy? Nic konkretnego. O, proszę. Dawać ich tutaj. Wszyscy na jednego, żeby jak najszybciej go zabić oczywiście. To oni jakoś więcej obrażeń biją, mam wrażenie, niż my. No patrzcie, nasze podstawowe jednostki mają czterysta dwadzieścia życia, on ma sześćset osiemdziesiąt. Wylecz go. To chyba trochę nie fair, co? Chyba trochę nie fair, ale dajemy radę, no co mamy nie dawać rady? To są pierwsze misje, jakbyśmy tu sobie nie dali rady, to już byłby, to już byłby ze mną jakiś problem, nie z grą, to ze mną byłby już jakiś problem.
Zabierzcie to bydło tam, gdzie resztę. Ruszać się!
A co z tymi, których zabrały orki? Dawaj, bijemy ich tu, dziadów. Pięknie. Jednego za drugim. Tego sobie podleczymy. I cioramy ich. Ile ty masz życia? osiemset pięćdziesiąt. No jesteś trochę lepszy niż oni, ale raczej nic z tym nie zrobisz. Ja chciałem tego konkretnego wybrać. Czekaj, rozumiem, że muszę go dwa razy kliknąć. Ej, zabijcie go. Czemu on jeszcze żył? Mogę im zadać obrażenia? Chyba nie. Chyba nie. Wydaje mi się, że powinien się podświetlić na czerwono, jeżeli bym mógł. Tak mi się wydaje. Nie ma tu żadnych skrzynek do rozwalenia. Pewnie. Ale mu spada to H P. Pięknie, pięknie. Pokonaj wodza łowców niewolników. Zrobiliśmy sobie wszystkie questy poboczne, questa głównego. I zobaczmy, co teraz.
Chwała ci, książę.
Ale co z tymi, których zabrały orki?
Nie martw się, synu. Odnajdziemy ich. Wkrótce wrócą do swych domów.
Książę, Lord Uther potrzebuje cię natychmiast w obozie orków.
Ani chwili nudy. W drogę!
Tak jest, w drogę. Kontynuujemy. Pięknie. Wszystko, wszystko mamy lepsze. No oczywiście, że jesteśmy lepsi niż jakieś tam durne orki, prawda? Także dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do następnych odcinków. Cześć.